Dzień dobry, witam bardzo serdecznie pana M J. Odpowiadam na pana pytanie. Które rozwiązanie spełni wymagania dużego klienta? jeden. ServiceNow, dwa. B M C Remedy czy trzy. Jira? Które rozwiązanie spełni wymagania dużego klienta? jeden. ServiceNow, dwa. B M C Remedy czy trzy. Jira? Które rozwiązanie? Mhm. Czy ServiceNow? Mhm. Czy B M C Remedy? Mhm. Czy Jira? Mhm. Mhm. E, więc jakby zdecydowanie tutaj B M C Remedy. B M C Remedy, natomiast oczywiście po kolei. E, musiałam dołożyć kartę tutaj troszeczkę. Em, może przesunę, żeby było dobrze, lepiej widać, e, ponieważ, e, no, widziałam jakby między, mm, między ServiceNow i B M C Remedy, e, no, taką w, jakby walkę łeb w łeb, że tak powiem. Natomiast już wszystko wytłumaczę. Okej, troszeczkę lepiej widać. Dobrze. Jeżeli chodzi o ServiceNow, to jest tak, karta świata. To jest bardzo pozytywna karta, generalnie mówi o takiej otwartości, o dużych szansach na powodzenie, na sukces, e, o współpracy również, o tym, że wszystko tak naprawdę idzie zgodnie z planem i ma duże szanse i dużą, e, jakby, perspektywę, duży potencjał do pójścia do przodu, do parcia do przodu, tak? Takiej, tej szybkiej, pozytywnej, e, jakby, e, szyb-, takiego sz-, dosyć szybkiego, pozytywnego rozwoju, e, i parcia do przodu. Natomiast co jest na nie? E, Rycerz Kielichów. Mm, Rycerz Kielichów mówi mi generalnie w pozycji jakby prostej, o powrotach do przeszłości, o powrotach do sprawy, które by wydawałoby się, że już jakby nie istnieje, że już jest zamknięta, tak? Natomiast w-, to jest jakby w pozytywie. Tutaj mamy negatyw, tak? Czyli co jest na nie? Jakby właśnie powroty, powroty, em, do, mm, jakby spraw, które, mm, jakby pewna sytuacja, e, która m-, może miejsc, mieć miejsce jakby z ServiceNow, e, miała już miejsce w przeszłości i nie należałaby do, do najkorzystniejszych. Na to należy zwrócić uwagę. Ewentualnie może też mówić o tym, że na chwilę obecną ServiceNow nie będzie korzystny, ale za jakiś czas jak najbardziej. Na chwilę obecną nie, po prostu nie ma co jakby z tego korzystać, gdyż to nie będzie, mm, tak jak mówię, dla Państwa, dla Państwa takie bardzo, mm, przy-, jakby profitowe, tak, <laughs> przynoszące profity. Natomiast za jakiś czas być może warto będzie, e, zdecydowanie wrócić do, do, tej, do, do ServiceNow, tak?
Za jakiś czas jak najbardziej. No i karta rady to jest dziewiątka buław. Dziewiątka buław generalnie jest kartą no niekoniecznie pozytywną, ona mówi o takim no, braku konsekwencji w działaniu, o braku rozwoju, tylko takie, takim e, patrzeniu, czekaniu. E, zawsze ja tak mówię, że posiedzę, popatrzę, no i w zasadzie nie wiadomo na co. E, nie wiadomo na co i jakby tutaj nie ma rozwoju, tylko takie czekanie na coś. E, natomiast to, to jest jakby w karcie radzie, tak? I właśnie, to bardzo koreluje z tą mm, poprzednią kartą, tak? Która mówi o tym, że nie teraz, ale w przyszłości jak najbardziej. I tutaj również, tak? Dziewiątka buław mówi o tym, że poczekaj, tutaj na razie na chwilę obecną nie będzie korzystne, nie będzie z tego sukcesów, zysków, ale w przyszłości tak, mogą być jak najbardziej, więc w przyszłości do tego powrócisz, no i a, wówczas jakby ten pęd ruch do przodu może faktycznie e, zaistnieć, natomiast na chwilę obecną to nie będzie korzystne, na chwilę obecną należy poczekać, popatrzeć, tak? <laughs> Jakby, e, no, bezruch w tym momencie jest korzystniejszy, e, aniżeli jakikolwiek ruch do przodu, czy też rozwój. No i dołożyłam sobie jeszcze kilka kart, ponieważ no, mimo wszystko te karty były całkiem niezłe, e, jakby chciałam dointerpretować, tak? No i rzeczywiście tutaj mamy jakąś kartę rozwoju, tak, trójka buław, to jest karta rozwoju, patrzenia perspektywicznego w przyszłość, to jest karta e, dobrych zdarzeń, tak, dobrego biegu zdarzeń. Natomiast za chwilę mamy jakby kartę Asa Buław, to jest energetyka bardzo ognista, temperamenta, taka dynamiczna, żywiołowa. Natomiast, tak mówię o zmianach, natomiast te zmiany, no zwykle są pozytywne, ale tutaj w założeniu, w, w, jakby w pobliżu tych kart, karty śmierci, czyli transformacji i karty wiary, czyli karty takiej, no nie do końca właśnie pewności siebie, nie do końca pewności co do tego, co do ServiceNow, co do tego, czy było dobre, czy to dobra decyzja, czy też nie, to ta karta Asa Buław niekoniecznie mówi mi o czymś pozytywnym. Raczej mówi o takich intensywnych, nagłych zmianach, o takiej in- intensyfikacji działań. No i po tej zmianie, no właśnie, jakaś następuje transformacja już taka naprawdę na takim głębokim poziomie, no ale niestety niekoniecznie pozytywna właśnie. Raczej w taką stronę osiągania niepewności niż sukcesów i pewności, tak? Gdyż karta wiary właśnie o tym mówi. Także tak wygląda ServiceNow. Nieźle, ale w przyszłości będzie lepiej. Na chwilę obecną nie. Tutaj mamy zwycięzcę, czyli B M C Remedy. Rzeczywiście, to jest ta karta Asa Monet. Asa Monet, Asa denarów, tak? To jest karta bardzo, bardzo, bardzo pozytywna, mówiąca o, ogrom, o ogromnym potencjale e, drzemiącym jakby w tej opcji, tak, w B M C Remedy. To jest, e, to są szanse na bardzo duże korzyści finansowe, na bardzo dobre jakby obroty, tak, na bardzo dobry, e, do, do, dobre zmiany, dobre sytuacje w sferze zawodowo-finansowej. Na, naprawdę to jest karta potencjału ogromnego do wykorzystania. E, Co jest na nie? Tutaj mogły się pojawić jakieś małe kłamstewka, takie drobnostki, jakby niedociągnięcia, jakieś takie, mm, no coś, co po prostu może poprzeszkadzać. No to na to warto by było zwrócić uwagę, ale na takiej zasadzie, że na przykład, nie wiem, jakieś em, takie drobnostki, drobnostki, drobne problemy techniczne, tak swego rodzaju, no coś takiego w tym B M C mi się pokazuje, co jakby Państwo mogą gdzieś tam odkryć. No i to będzie takie troszeczkę może no, deprymujące, tak? Gdzieś tam lekki dyskomfort może się pojawić, ale absolutnie proszę się tym nie zrażać. Od razu mówię, może się pojawić, tak? Ale to będzie drobne, to będą błahostki. Nie trzeba się tym martwić, tak? Czy też właśnie jakieś takie tego typu, takie małe kłamstewka, proszę się tym absolutnie nie martwić. One mogą być taką małą, małą przeszkodą, ale to jakby przy tej konfiguracji kart naprawdę to nie będzie problem. No i karta Rada, karta cesarzowej. Mówi jak najbardziej o rozwoju, o korzyść, korzyściach jakby w każdej sferze, o nowej e, inspiracji, o nowej jakby drodze, o kreatywności, o narodzinach, zarówno dziecka, jak i inicjatyw, koncepcji, ideologii, tak? O, to jest bardzo, bardzo pozytywna karta. O, mówi ona również o urodzaju, tak? O mm, korzyściach finansowych, o sukcesie, o zwycięstwie, ale również mówi o um, cierpliwości, że trzeba będzie uzbroić się nieco w cierpliwość, ażeby te zyski, które będą definitywnie, tak, i to świętowanie, że żeby po prostu to osiągnąć, że chwilę trzeba będzie poczekać i absolutnie się nie zrażać, bo, cierp- bo cierpliwość jakby w tej karcie jest wskazana, tak? Natomiast jest jakby karta cesarzowej mówi o sukcesach, które równa się, równają się jakby cierpliwości, tak? Także tutaj rzeczywiście trzeba się troszeczkę będzie uzbroić w cierpliwość, ale naprawdę to ta cierpliwość wyjdzie na korzyść Państwu jak najbardziej. Tutaj mamy jeszcze kartę szóstki, e, szóstki mieczy, e, mamy również kartę trójki kielichów, no i kartę gwiazdy, finalnie spełnionych marzeń, cudowna karta, tak? Tutaj jakby... Mm, e, jeżeli Państwo uzbroją się w cierpliwość, tak, to te jakby siódemka mieczy, te kłamstewka, które gdzieś tam się pojawią na pewnym etapie, mają szansę ogromną się oddalić i jakby więcej już nie pojawić, tak? Czyli należy po prostu na spokojnie przyjąć to wszystko, ponieważ to i tak przyniesie bardzo duże korzyści. Również ta karta mówi o, e, często o mm, jakichś podróżach, e, w, czy to delegacjach, tak, czy to jakichś takich podróżach właśnie w kwestiach zawodowo-finansowych, e, również o kontaktach zdalnych, online, tak, także na tym poziomie komunikacji na pewno będzie korzystna. No i cóż, dalej same wspaniałe karty. Trójka kielichów, karta świętowania, ucztowania, e, powodów do świętowania, sukcesów, zwycięstw, karta radości, zabawy, no cudowna karta przy karcie gwiazdy, która mówi o spełnionych marzeniach, o realizacji planów, o zrealizowanych działaniach, które są bardzo pozytywne, które przynoszą duże korzyści, zwłaszcza, no mówię, na gruncie zawodowo-finansowym. To jest karta mm, spełnionych marzeń, która daje bardzo dużo satysfakcji, komfortu e, i jakby nowej jakości pracy, jeszcze lepszej. Także definitywnie tutaj według kart B M C Remedy. Jeżeli chodzi o Jirę, to w ogóle mi się nie, pokaz-, nie pokazuje za bardzo pozytywnie, e, co jest na ta karta siódemki buław, czyli e, jakby tutaj do, do, do Jiry ktoś może Państwa przekonywać, bądź też e, tak perswadować coś w tym zakresie, e, czy też e, Państwo sami będziecie chcieli się przekonać do Jiry, e, albo coś komuś udowodnić, bądź sobie sa-, samym coś udowodnić, ale tutaj No, no to nie będzie korzystne, tak? To jest na nie karta pazia monet, to w pozycji prostej jest to typowa karta szansy, w pozycji takiej, czyli w negatywie jest to karta nie, po prostu niedostatku szans, karty, karta, która mówi o tym, że tu nie ma szansy do wykorzystania po prostu. Nie ma, nie ma i także nie ma jakby z czego <laughs> korzystać, tak, bo tutaj nie będzie szansy. No i karta Rada, karta sądu ostatecznego, czyli karta uwolnienia, wyzwolenia się z jakichś tam kajdan negatywnych, tak, yy, metaforycznie oczywiście tutaj mówię, e, natomiast również e, wyzwolenie się z jakichś takich e, no, negatywów, e, nie, niezbyt pozytywnych e, zdarzeń, natomiast no również mówi po prostu o tym, aby wyzwolić się z tej opcji, bo to nie jest jakby nie ten droga, tutaj nie ma korzyści, tutaj nie ma szans do wykorzystania, ale e, jak najbardziej są, jest dyskomfort, e, jakiś taki brak chęci, brak wiary, brak jakby inicjatyw takich pozytywnych, e, czyli no, no cóż, mm, tutaj jakby no nie ma szans do wykorzystania, jest jakieś wyzwolenie, tak, czyli rzeczywiście można by było gdzieś tam pogodzić się, rozliczyć się z przeszłością, czy też z jakimiś tam niekorzystnymi wpływami, albo niekorzystnym biegiem zdarzeń, no ale tutaj dołożyłam jeszcze kartę, no i rzeczywiście tutaj e, dyskomfort e, będzie przy Państwu, jeżeli e, te opcje Państwo wybiorą. Także e, definitywnie według kart tutaj mm, najlepiej e, spełni wymagania dużego klienta B M C e, Remedy i to będzie jakby spełnieniem marzeń, to będzie najkorzystniejsze. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę trafnych wyborów, wszystkiego co najlepsze, powodzenia, dziękuję za oglądanie mojego kanału, za, subskryb-, za e, subskrybowanie, być może. <laughs> Dziękuję bardzo za, e, za zaufanie, życzę wszystkiego, wszystkiego, co jest najlepsze. No i cóż, miłego dnia, do usłyszenia, do zobaczenia.